To mają być bardzo ciekawe 3 dni wypełnione zabawą i tradycją. A wszystko za sprawą pierwszego jarmarku wielkanocnego w Jeleniej Górze.
I jest to dzięki głosom jeleniogórzan, którzy wybrali ten projekt w budżecie obywatelskim. A my całą załogą robimy wszystko, żeby przygotować jak najlepszą imprezę, żeby ten jarmark wielkanocno-wiosenny był niezapomnianym przeżyciem dla wszystkich mieszkańców.
Pracownicy Jeleniogórskiego Centrum Kultury z Sobieszowskiego Muflona przygotowali na 3 dni, 22, 23 i 24 marca, moc atrakcji.
Poza oczywiście częścią taką typowo jarmarkową, gdzie pojawią się wystawcy ze swoim rękodziełem, przygotowaliśmy mnóstwo warsztatów artystycznych dla małych i dla dużych. Będzie zdobienie takich wielkich jaj, które później staną w przestrzeni publicznej. Będzie wyplatanie z wikliny, palmy wielkanocne, bukiety, przeróżnego rodzaju ozdoby. Pojawią się też warsztaty cukiernicze, zdobienie mini mazurków, mini babeczek.
Jakby komuś było mało, odbędą się także dwa konkursy.
Pierwszy konkurs na najpiękniejszą palmę, w którym biorą udział zespoły klasowe ze szkół podstawowych z terenu Jeleniej Góry. I do 20 marca jest jeszcze czas, żeby te palmy przygotować. A w niedzielę zachęcamy wszystkich jeleniogórzan, całe rodziny, osoby indywidualne do upieczenia wyjątkowego mazurka, bo do godziny 10 rano można w niedzielę przynosić mazurki i spróbować się w konkursie na najpyszniejszy mazurek wielkanocny.
Nie zabraknie także muzycznych akcentów. Każdego dnia zagrają dla Państwa artyści z regionu, ale nie tylko.
W piątek pojawią się dwa zespoły. Foni Kefare, czyli afrykańskie gorące rytmy, i Jarmużek Pakowska, którzy grają pieśni z Dolnego Śląska, ale w aranżacji jazzowo-elektronicznej. Z kolei w sobotę o godzinie 18 mamy gwiazdę, czyli zespół LOR, przepiękny folk w wykonaniu młodych dziewczyn z Krakowa. No i na zakończenie w niedzielę zaśpiewają dla nas zespoły ludowe z naszego regionu. I na finał przygotowaliśmy niespodziankę dla wszystkich, czyli wielki mazurek dla Jeleniogórzan.
Nie mogą Państwo tego wszystkiego przegapić. Wstęp oczywiście wolny. Do zobaczenia na Placu Ratuszowym w Jeleniej Górze.